Siemanko.
Siemanko widzowie, witamy w nowym update'cie w Brookhaven. Dzisiaj jest nowy rok i zorganizujemy imprezę sylwestrową.
Właśnie.
Igorski, idziemy do ciebie czy do mnie do domu organizować imprezę?
Do mnie.
Do ciebie?
Tak.
Dobra, to wybieraj ten, wybieraj dom i robimy imprezkę.
Na balkonie. Dawaj impreza.
Dobra.
Tu będą fajerwerki.
O.
Okej.
Okej. Co tu by można było?
Okay. Wywalę. Ja go nie znam.
No, wywaliłeś gracza?
Tak.
Dobra.
Zamknę. E. A zobacz, jakie mamy miejsce do spania.
O, świetne, o, takie nowoczesne.
No. Napiszę coś jeszcze.
Dobra.
Okej, piszę impreza. Dom. Poczekajcie. Dom siedem.
Okej, a drzwi masz otworzone, żeby ludzie mogli przyjść na imprezę?
Okej, mogą przyjść. Poczekaj, zamknę na chwilę. Zaproszę gości.
Dobra. Zaproś gości, puść jakąś muzykę.
Okej. Po... Poczekaj. Najpierw włączę muzę. Tylko ty puszcz. Leci.
O.
Dobra, może być.
Tu.
Apartament. Otworzę. Zobacz, jakie ładne widoki.
No. Tutaj szukam jakichś tych światełek kolorowych na imprezę.
A ja fajerwerki znajdę w propsach.
Tu jakieś prezenty.
Mam fajerwerki.
Je, nowy rok. Puszczamy fajerwerki. Ale impreza.
Na górze są jeszcze. Kończyły się.
No.
Okej. Ja idę do... Tutaj. Hm. Zrobię coś do jedzenia.
No, zrób coś do jedzenia.
Ja sam. O, przyszedł ktoś.
To wpuść.
Zapraszam! Dołączył.
Zapraszamy na Sylwestra.
Edek dołączył.
No.
Zapraszam do mojego apartamentu na...
Dobra, wejdzie sobie, ma otwarte.
Okej.
Będzie chciała, to wejdzie, zostaw. Hola busko czakal, po jakim to języku? <laughs> Polski.
Okay.
No otwarte ma, dobra, komo. Komo, ona mówi, żeby gdzieś iść z nią.
Ona ma...
Mamy swoją imprezę. Chcesz, to wbija, nie, to nie, o.
Otwieram basen! Otworzyłem!
Basen?
No!
A gdzie się wchodzi? No, a tu po schodkach do góry, dobra. No tutaj możemy zrobić tam imprezę też. Fajerwerki na górze.
Zobacz, jaka ładna woda. W nocy włączymy, co nie?
Pewno.
Ten, ten iPort. Siedem minut.
Igorski, masz jakieś fajerwerki jeszcze? Odpalaj.
Nie mam już.
Nie masz już.
Pójdę jeszcze po, do sklepu. Po nie.
Ja poszukam u siebie, może ja mam jakieś. Gdzie to są?
To jest to. Tu masz fajerwerki.
Dzień dobry. Ma pani jakieś fajerwerki? Z tego? Dobrze, do widzenia.
Masz? Dostałeś fajerwerki?
Chyba tak. Wiesz co? Dziwna sytuacja.
Jaka?
Nie dostałem fajerwerk, rek, ale dostałem też e, pudełko z napisem fajerwerki props.
Aha. Ciekawe co to. Wow! Ale fajne. O, alarm na lotnisku, ale my tu mamy imprezę tam.
Jeszcze puszczę tu fajerwerki jakieś. Szczęśliwego nowego roku, widzowie.
Szczęśliwego nowego roku, widzowie. Dokładnie. Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka wszystkim.
Właśnie. O kurde, spadłem. Ja tu se odpocznę.
No ja też, bo od tych fajerwerek to mi trochę głowa zaczęła boleć.
No. Czekaj. Zaraz zrobiłem się czerwony.
O, zrobiłeś się czerwony.
Od słońca.
Od słońca się zrobiłeś czerwony, ale numer.
No.
Okej, ja puszczę ostatni raz jakieś fajerwerki.
Okej. A w nocy puścimy wodę, prawda? Tu. Zobaczymy, jak to wygląda. O. Aleja Brookhaven. Okej.
No, limit wyposażenia mapy. Ja nie mogę nic usunąć tutaj. No trudno, to już nie puszczę.
Okej, poczekaj. Tam są...
Co?
Tam są, wiesz, te zostawiłem, zapomniałem, kurde.
No widzisz. Ups, spadłem.
Jak coś, to ja cię wpuszczę.
Dobra, może będzie otwarte. Jest otwarte. Jesteś na balkonie tu.
Jestem. Tu. Okej. Okej. Tu się schowam. O, letko jestem już dobry.
A musisz mi otworzyć, bo nie mogę wejść na basen. Do góry do ciebie. Dziękuję.
Od tego zrobiłem się czarny.
No widzisz.
Czyli spalony. Okej. Musimy tutaj jeszcze. Oj. Okej. Happy New Year. Tam jest jakiś domek.
Okej, widzowie. Szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, dużo zdrowia i widzimy się w następnych odcinkach.
Pa, pa!
Pa!